Reaguje. Nawet to,
Kochani, zobaczcie.
że się mówi, że te samoloty, które przeleciały nad
Putin spotkał się z Trumpem, a teraz kolejnym gościem Trumpa będzie Batyr Alfons Gdańska. Więc <laughs> nie wiem, czy to jest takie fajne, żeby się spotykać z Trumpem, czy to jest takie nobilitowane, bo Trump spotyka się i z Putinem, i spotyka się i z Alfonsem z Gdańska ma się spotkać, więc drodzy pisowcy, czy to jest takie fajne? Ja mam takie pytanie do was, pisowcy. Dlaczego wy tak finansowaliście Rosję? Dlaczego wy kupowaliście cały czas gaz od Rosji? Jak Niemcy dawno kurki zakręcili, a wy cały czas kupowaliście ruski węgiel, a polskie kopalnie zamykaliście. Dlaczego finansowaliście wojnę w Rosji, a potem mieliście pretensje, że na przykład <clears throat> a sami nie kupowaliście żadnego uzbrojenia, żeby bronić Polski? Dlaczego wam zależało, żeby Rosja armia była silna, a polska armia była słaba? Trump powiedział bardzo wyraźnie, dlaczego wy kupujecie jako Europa, finansujecie Rosję, a chcecie, żebym ja was bronił, no, ode mnie nic nie kupując. To akurat z Trumpem się wszyscy zgadzamy, no ale no niestety rządził PiS, który finansował Putina, który chciał resetu z Putinem, pamiętacie, bardzo mocno. A Kaczyński chciał nawet, gdyby żył, do Moskwy polecieć wetować wojska radzieckie. Wszystko to pamiętamy, jak leciał. Tak leciał, że aż się potknął i zabił. Innych przy okazji też. Generalnie PiS to jest rosyjska kolumna w Polsce. Trump tylko jest zwykłym biznesmenem, egoistą, któremu akurat uważam się dobrze stało, że oni we dwóch się spotkali, bo nikt normalny człowiek z Putinem by nie wytrzymał. A taki Trump czuje się jak ryba w wodzie. Ma to samo zdanie o mediach, że ma to samo zdanie o demokracji. <coughs> Wszystko jedno, czy spotka się z Nawrockim, z Putinem, czy... <coughs> A z takimi ludźmi jak z Tuskiem na przykład się nie spotka, bo się boi Tuska. I taki na przykład Putin też by się z Bidenem nie spotkał, bo się bał Bidena. Bo by się bał Bidena, więc dobrze akurat się stało, że nie są prezydentami. Bo się spotkają, bo się lubią, nienawidzą mediów, nienawidzą pytań, nienawidzą wolności słowa. To są, jeden jest komunistą, drugi kapitalistą, czyli to samo, tylko że po dwóch biegunach innych. I po prostu tylko się dogadają w sprawie Ukrainy, no. Powie, stary, weź to kurwa, odpuść, no chuj, weź tę ziemię oddaj. Ugrałeś co ugrałeś, powojowałeś. Powiedz, że zakończyłeś operację, jest wszystko dobrze. I to jest jakiś fajny pomysł na to właśnie, więc akurat fajnie, że oni... Z Bidenem by tego nie było, więc uważam, że dobrze się stało. No i spójrzcie, ten wygląda jak miś polarny, a ten jak bielik amerykański. No. A mówią, że od małpy ludzie pochodzą. Więc generalnie Uważam, że się dobrze stało, że akurat oni byli na ten czas prezydentami, bo tak z ludźmi inteligentnymi oni by się nie spotkali, tak jak z Bidenem czy z Tuskiem, a z takim jak z Alfonsem, czy właśnie Kim Jong-ungiem, czy Putinem się spotka taki Trump zawsze. Bo to jest ten sam poziom intelektualny, poniżej zera. Pozdrawiam serdecznie.